Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską Dele Alli. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy zaczynali od meczu w ćwierćfinale Coppa Italia. Będzie to mecz z Atalantą. Dzisiaj też będziemy chyba mieli mecz w Lidze Mistrzów, tak? Tak, będziemy dzisiaj mieli mecz w Lidze Mistrzów z Bayernem Monachium. Mam też mecz z Juve, więc pewnie to są takie mecze, które potencjalnie rozegramy. Te trzy bardzo możliwe, że będziemy tutaj właśnie grali. Nasz skład to jest w pełni gotowy. Oczywiście żadnego transferu tutaj złego nasz zarząd nie zrobił, co jest dość niespodziewane, że właśnie od początku, jak tutaj jestem w zespole, zarząd nie zrobił żadnego jakiegoś złego transferu. Dość właśnie podejrzane też można powiedzieć, ale oczywiście bardzo dobrze. No i możemy przechodzić. Pierwszy mecz na dziś jest z Atalantą, pora na ten mecz. Oczywiście my można powiedzieć, że bronimy tego Pucharu Włoch, bo rok temu to my wygraliśmy i próbujemy wygrać drugi rok z rzędu. Było na pewno oczywiście spoko, każdy trofeum zawsze fajnie wygrać, dlatego mam nadzieję, że dam radę też tutaj awansować. Chukwueze. Reinders, tutaj jest troszkę właśnie środkiem pusto. Ramos, do nas właśnie podanie, ale może jednak powinno to być, może w kwadratem powinien poprosić o piłkę, nie wiem. Szkoda, że jednak się nie udało, że ta piłka nie przeszła do mnie. Sopi przy piłce. Okafor, nasz były zawodnik. Pamiętam, że do dziś ten jeden mecz, jak w poprzednim sezonie chyba to była nasza pierwsza porażka, gdy to właśnie Okafor między innymi strzał bramkę. Do siódemki, nie, to jest Poro, tak. Pomyliłem siódemkę z dwójką. Chociaż mi z daleka wyglądała siódemka na plecach, ale to było oczywiście Poro. Kto ma w ogóle u nas siódemkę? Nie pamiętam. Kto w ogóle właśnie może u nas mieć siódemkę? No nie wiem w sumie. No ale nie, mniejsza o to. Chukwueze. Touch na dół, dobra, pięknie. Może tutaj właśnie będziemy wchodzić. Teraz nas piłka. Strzał z pierwszej piłki to nie był za dobry strzał niestety. Dobrze wiem, że Dele Alliego stać na dużo lepszy strzał, dobrze wiem to. Szkoda właśnie, że tego nie zauważyłeś, że nie zobaczyliśmy dzisiaj tego. To znaczy teraz przynajmniej, że tego nie zobaczyliśmy. To będzie piłka dla nas. Bennacer. Dobra piłka tutaj. Rafael niech strzela, dobra. Jak na razie siedzimy, można powiedzieć, przysłowiowo tutaj na Atalancie. Okafor atakuje. Podanie do Nusy. Dobra piłka do Okafora z powrotem. Okafor tutaj przyblokowana ta próba wrzutki. Pięknie, ale jeszcze niestety za wcześnie aż zawodnik aby zrobił taki ten zamach nogą.
Piłka jeszcze tutaj będzie dla Atalanty. Mogą być problemy. No dobra, dobra ta interwencja. Dobrze Mike, żeby bija od razu piłkę. Ramos. Rafael, piłka do nas. Pięknie, potem do Theo, udało się tutaj właśnie to zdążyć z tą piłką. Reijnders od razu niech strzela, ale nie ma bramki ponownie. Van der Voort i naprawdę ich też dzisiaj ratuje jak na razie. A w końcu będzie musiał skapitulować. Z główki może nie będzie. Schlotterbeck. Przyjęcie, strzał prosto bramkarza niestety. Chukwueze. Piłka niestety nie jego tutaj jednak już. Aj, było blisko. Jakbym troszeczkę lepiej tą nogę, może powiedzieć, ustawił tej próby przejęcia, to może by się udało przejąć piłkę i może nawet by udało się potem strzelić bramkę, kto wie. Okafor do Sopiego. Aj, wywróciłem się sam praktycznie, próbując tutaj tą piłkę zabrać. Dobrze, że jakoś nie zrobiłem faulu tam, dobrze, że nie było właśnie karnego. Może ta piłka, właśnie, nie ma co troszeczkę za dużo tutaj kombinować. To jest faul i żółta na pewno. Zdecydowanie, w pełni zasłużona żółta kartka. Bo nie tylko to był wślizg już sam, który jakby ogólnie daje żółtą kartkę, no ale jeszcze to była naprawdę bardzo groźna sytuacja. Dele Alli. No, czemu nie, choć nie jestem nastawiony pozytywnie na to szczerze, na tą próbę, a i jeszcze Ramos próbuje. Szkoda, szkoda. Z najgorzej jak nie lubię właśnie jak mury. Wolę, żeby piłka przecięła, bo tak mur blokuje, to jakby nigdy nie wiem. Można powiedzieć, czy jakby dosłownie było centymetr wyżej, czy naprawdę to mogła być bramka, czy na bramkarz to wybronił. Medina. Jeszcze próbowałem znaleźć tam podanie, już podawałem na górę do Reijndersa, ale nie zdążyłem niestety. Nusa na skrzydle. Ostatnia akcja pierwszej połowy. Oj, nie tak to miało wyglądać wszystko tutaj. A dobrze, tutaj nie skończyło się to jakoś dla nas źle. Koniec pierwszej połowy. 0-0 jak na razie, ale nie czuję się jakoś niepewnie, można powiedzieć, czy coś takiego, bo dalej wiem, że jesteśmy lepszym zespołem, jesteśmy na pewno lepszym zespołem i myślę, że to jest po prostu kwestia właśnie czasu, kiedy trafimy w końcu do bramki.
Jeszcze tutaj klikałem podanie, nie wiem czemu się właśnie nie podałem, ale dobra. Wychodzimy z tej sytuacji tak dobrze, więc nie będę narzekał. Strzał, blok. Niestety jeszcze Ramos może. Piłki jednak nie będzie tutaj dla nas. Jeszcze Chukwueze. Pedro Porro. Myślałem, że troszkę bardziej ruszy naprzód. Ramos. Aj, Ramos traci piłkę. Szkoda, szkoda, bo mieliśmy taki mecz chyba, nie pamiętam, z kim on był. Nie pamiętam, z kim on naprawdę był, ale mieliśmy taki mecz właśnie dość niedawno, gdzie potrafiliśmy sobie kierować sytuację, ale my po prostu nie potrafiliśmy strzelić bramki. To był ten nasz problem. Ramos. Chukwueze. Myślałem, kazałem mu strzelać, bo myślałem, że troszeczkę to inaczej jakby zrobił, można powiedzieć. Teraz strzał Bennacer, ten ball roll nie był niepotrzebny. Niestety on troszeczkę też ponownie, nie spodziewałem się, jakby wiedział, że to zrobi, to on nie klikałby mu strzał. Piłka musi być nasza. Może teraz jakaś szybka akcja. Bennacer, bałem się troszkę, że ja tutaj stracę może piłkę. Za późno troszeczkę to podanie i też jeszcze przyblokowane, ale najważniejsze, że przechodzi do Chukwueze. Rafael. Jeszcze piłka może do nas. Właśnie, tylko kiedy ja kliknąłem to? Kiedy ja to kliknąłem, jak on mi to dopiero podał? Po co? Po co? Po co Samuel? Po co do mnie? Po co on znowu podaje do tyłu od razu?
Ricordate, lo stadio
To jest to właśnie, na przykład potrafimy się świetnie znaleźć w tej polu karnym, ale po prostu jakby coś zapominała się zawodnicy zrobić, mam wrażenie, w tym meczu. Zawsze właśnie coś jakby źle zrobimy jeden ruch. Oj, mogą być problemy. I to będą problemy, bo to jest jednak fenomenalny Mike Maignan, który ratuje nam, no ratuje nam skórę, można powiedzieć tutaj, bo mieliśmy farta, mieliśmy dużego farta. Gdyby nie Mike, to no powinniśmy przegrać, powinniśmy przegrywać. Tak to jest właśnie, jak się nie wykorzystuje swoje sytuacje. Możemy nawet grać lepiej, ale jak nie wykorzystujemy swoich sytuacji, to mogą nas w każdej chwili skontrować. No po co Rafael? No ewidentnie on jest na spalonym, jakby... Nie wiem, może powiedzieć, jak może myśleć, że nie jest na spalonym. Wiesz, ewidentny spalony to jest. No przynajmniej ja wydaje mi się, że to ewidentny spalony. Chyba że jakiegoś zawodnika ja nie zauważyłem może. No nie, wygląda to na spalonym. Out dla Atalanty.
Nigdy nie lubię w takich sytuacjach, jak obrońcy przyjmują piłkę, ale nie skończyło się dla nas to źle. A, to miał być do Rafaela. A dobra, może jeszcze nam wyjść. Ramos. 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 83 minuta. No w końcu. Wierzyłem do końca, że dam radę to zrobić i udało się. Późno bardzo, ale udało się. Milan trafia i patrzę na to, jak to właśnie wygląda, to wydaje mi się też, że pojedziemy do kolejnej, może pojedziemy do kolejnej rundy, bo wydaje mi się, że nie chcę się wierzyć, że Atalanta ich strzeli. Oni mieli jedną tą okazję. Jedną tą okazję, którą Okafor nie wykończył. Pięknie, pięknie Ramos. Zostało już tutaj kilka minut dosłownie. Griezmann wchodzi za Ramosa. Wydaje się, że jedna akcja. Wydaje mi się, że ta Atalanta wzięła jedną tylko okazję na to, żeby wyrównać. Dlatego raz ich zatrzymać i ich mamy. Pięknie, pięknie Bennacer. Chukwueze. Nie ma spalonego. A strzela teraz Bennacer. Myślałem, że przynajmniej bramkę będzie ten strzał. Niestety jednak nie. No to ta, że Atalanta ma jedną okazję. Chyba że im przejmiemy piłkę, to wtedy oczywiście już nie będą mieli tej sytuacji. A nie przejmiemy tej piłki. Oj, to jeszcze będą mieli tutaj nawet taką nie najgorszą sytuację. Dosłownie klikałem kwadrat, żeby tą piłkę wybić. Schlotterbeck podejdź troszeczkę bardziej. Wybij, wybijcie, No nie, no naprawdę, ta obrona to była parodia, co oni robili naprawdę w tej obronie. Ile tutaj tych sytuacji było, gdzie powinno... Jak oni mogli coś takiego naprawdę dopuścić do czegoś takiego? Biegniemy tutaj, spoko, dobra, więc to jest ten moment. Pierwszy moment, w którym, dobra, to jeszcze mamy piłkę, spoko. I to ja dosłownie kliknąłem kwadrat, ale Bennacer był przede mną i mi troszeczkę przeszkodził. Kolejna sytuacja. Schlotterbeck byłby pierwszy tej piłki, ale on nie chciał być pierwszy tej piłki. On mu dał dojść do tej piłki temu zawodnikowi. Blok. Piłka w tym momencie. Schlotterbeck wybijasz jak najszybciej się da. No jak najszybciej się da, wybijasz tą piłkę. Oczywiście, że tego nie robi. Nie wierzę, prawda. Ta obrona to zrobiła specjalnie. Ta obrona specjalnie straciła tą bramkę. Tak, to nie było normalne. To nie było po prostu normalne. Jakby oni naprawdę chcieli stracić tą bramkę. To jest co najmniej kuriozalne, co oni zrobili naprawdę w tej obronie. I to jest najgorsze, że atak się tyle napracował, tyle walczyliśmy. W końcu strzeliliśmy bramkę, tylko po to, żeby nasza obrona specjalnie dała sobie strzelić pod koniec meczu. To jest po prostu naprawdę, no zawiodłem się, po prostu, krótko mówiąc, się zawiodłem na naszej obronie. Tacy naprawdę nie robiliśmy nic głupiego praktycznie, nie robiliśmy żadnych głupich akcji w tym sezonie zbytnio. A teraz coś takiego naprawdę robimy. Wstyd naprawdę.
Co ty robisz, Chukwueze, tutaj? Bo to ani nie było wypuszczenie sobie dobrej piłki, ani mi podanie to nie było. No, czemu on do mnie nie poda? Jakby no. Dobra, mamy to. Pięknie. 2-1. Ja wziąłem sprawę, można powiedzieć, w swoje ręce, bo to ja strzelam bramkę 2-1, ale patrząc na dzisiejszą naszą obronę, nie mogę być pewny, czy wygraliśmy, bo kto wie, czy za chwilę nie dadzą im bramkę znowu za darmo rywalowi. No zobaczymy, zobaczymy. Udało się też, że właśnie ani bramkarz, ani obrońcy nie wybronili tego, jakoś nie wyblokowali tego. Dele Alli trafia swoją bramkę numer, no pierwszą bramkę w pucharze w tym sezonie trafia. Nie wiem, czy ten mecz z Juve dzisiaj zagramy, patrz na to, ile ten mecz schodzi. Wydaje się, że dzisiaj jeszcze zagram tylko ten mecz z Bayernem. No i resztę będziemy pewnie symulować, zakładam. Której atakuje. Dobra, jeszcze wybijcie, tylko to wybijcie. Schlotterbeck, fajnie, że tym razem piłkę wybija. Mój zawodnik już praktycznie nie ma w ogóle kondycji, to jest dość duży problem. Rafael, jestem tutaj właśnie, żebyś mi podał. Reinders, Bennacer, to musi być gol. Albo Chukwueze. Chukwueze, mamy to. 3-1, pięknie. I teraz sobie zejdziemy, bo nasz zawodnik już się nie nadaje, żeby tutaj mu chodzić w ogóle, więc poprośmy o zmianę, poprośmy o zmianę. Mecz kończy się wynikiem 3-1, nic się tutaj więcej nie wydarzyło, tak jak się spodziewałem. Mamy awans. Nie było łatwo, nie było prosto, ale mamy awans i to się liczy, to jest najważniejsze. Napoli może być naszym rywalem, może być Sassuolo lub Lazio, może być też Inter lub Roma. Tak to wygląda. Kolejny mecz to jest spotkanie z Pizą tutaj. No to będzie mecz, który, tak już mówiłem, symulujemy na pewno. Na pewno będziemy ten mecz symulowali. Odbiór piłki tutaj nam wskakuje na 90. Próbujemy jakoś tam. Ciężko będzie, ale za chwilę może dam radę wbić 90 do overalla. Przejdźmy do wyniku. Mecz kończy się zwycięstwem. Super Dele nawet trafi bramkę. Bardzo rzadki widok, bo mamy mecz, symulujemy mecz i Rafael nie trafił bramki. To jest naprawdę szok. To jest dla mnie szok, że on tego nie że tutaj nie trafił. Kolejny mecz będzie z Bolonią. Bolonia jest dość mocna w tym sezonie, ale wydaje mi się, że i tak przesymulujemy. No Bolonia 38 punktów, więc to jest dość dla mnie szalone, że 38 punktów wystarcza na siódme miejsce. Może przez to, że my tak uciekliśmy, tak to się wydaje. Orientacja 77 też troszeczkę tam pomaga, żeby pójść w górę overallem. Mamy ogromną przewagę. Myślę, że naprawdę będziemy symulowali już powoli te mecze, wszystkie ligowe powoli, bo naprawdę, no po prostu nie ma sensu grać. Jakbyśmy byli niepokonani, 4-0 tutaj wygrywamy, Rafa trafia, my nie trafiamy ani jednej bramki. Jakbyśmy właśnie nie mieli, jakbyśmy mieli 0 porażek, to bym grał mecze, ale nie mamy porażki, więc naprawdę nie mamy nic do stracenia. Dlatego myślę, że będziemy dużo tych meczów już symulowali. Może nawet wszystkie mecze będę symulował, aż będziemy mieli pierwszy mecz po Mistrzostwo Włoch. Może nawet właśnie takie mecze jak na przykład Juventus przesymulujemy. Bardzo możliwe.
Mecz za to, który na pewno nie przesymulujemy, to mecz z Bayernem w Lidze Mistrzów. Skład jest prawie w pełni gotowy, jeśli chodzi o kondycję. No i pora na mecz z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów. I będziemy tutaj mogli powoli startować. I zaczynamy. No, zobaczymy, czy damy radę wygrać ten pierwszy mecz. Oczywiście to dopiero pierwszy mecz z dwóch meczów, więc oczywiście jeśli by się coś złego wydarzyło, ale nie, jakoś nie wyobrażam sobie zbytnio, żeby się coś złego tutaj wydarzyło, patrząc. Wiadomo, że z Atalantą zrobiliśmy ten jeden błąd, ale to jest jeden błąd na naprawdę długi czas. Oj, Bennacer, jak dobrze, że on wstał, bo chwilę leżał i trzymał się, tak może chwilę to nie, ale jakieś no z 2 sekundy leżał i się trzymał za nogę, więc nie wiem, czy chciał może tak powiedzieć sprzedać to sędziemu, że jakby był to poważny wślizg, Reijnders, tam poważny znaczy tam właśnie potencjalny faul, ale jednak dobrze, najważniejsze po prostu, że jak najszybciej wstał tam. Będzie rzut rożny teraz. Czy Dele to zrobi? Aj, nad bramką. Widziałem, że przeszedłem przed swojego rywala, więc właśnie czułem, że mogę to zrobić, ale niestety tym razem jednak nie udało się strzelić. Ale dobry początek na razie, dobry początek na pewno. Tutaj też myślałem, że może jakoś przejmiemy. Eriksen, Tierney. To musi być jakiś chyba inny Eriksen. Nie, to jest Christian Eriksen, ale co on tak robi tutaj ustawiony? Nie wiem. Saliby, William Saliba przy piłce. Nie, to nie jest Lisan, to jest... Co jest za Martinez? On nie wygląda jak Lisan, to jest Arnau Martinez, tak, to jest Arnau Martinez na pewno. Harry Kane cały czas. My z Bayernem się mierzyliśmy w finale, to jest na pewno też warto przypomnieć, że to jest rewanż z finału Ligi Mistrzów, bo z nimi się mierzyliśmy rok temu. Tam właśnie to my strzeliliśmy bramkę jedyną w finale, która da nam zwycięstwo. Oj, tam to jest faul właśnie. Tak dziwnie tak upadł Samuel, tak wydawało mi się, że to może być faul. I to był faul. Jestem tutaj na razie trzeba właśnie za polem karnym, można tak powiedzieć. I będę potrzebny. Chukwueze właśnie spróbowałby. Jeszcze spalony chyba. Właśnie, spalony Reijndersa. Le Normand teraz przy piłce. Czyli mamy taki francuski duet obrońców. Saliba i Le Normand. Piłka dla nich z autu. Za łatwo tutaj daliśmy im przejść po tej stronie. Harry Kane. Strzał, który miałem właśnie mówić, że nie może być zagrożeniem, ale jak zobaczyłem, że piłka przeszła koło Majka, to przez chwilę się przestraszyłem. Przez chwilę się przestraszyłem, że to jednak będzie gol. Bennacer, a nie utrzymał piłki, ale teraz mam piłkę, dobra. A to niestety się nie udało tutaj. Tierney.
A liczyłem jakoś, że tutaj pomylą się i może nam dadzą piłkę praktycznie za darmo. Dobry blok Bennacer, Chukwueze. Przydałoby się właśnie, żeby mógł gdzieś podać. Strzał w naszym wykonaniu. Chciałem, można powiedzieć, taki wysłać sygnał, że my jesteśmy groźni w tym meczu i że ponownie wam tutaj przeszkodzimy i ponownie spróbujemy trafić, ale niestety się nie udało. Eriksen. Coman. Kingsley Coman podaje tutaj do Tierney'ego. Coman. Tutaj Pedro Porro myślę, że mógł zrobić lepszą robotę. Dobra, teraz. Szansa, dobra, to może być dobra szansa dla nas. To miał być to Chukwueze, dobra. Ramos, super. Rafael, aj, przyblokowane to było niestety. Chukwueze jeszcze tam powalcz. Out dla nas, dobra. Reijnders uderz. Szkoda, że właśnie ci rywale tak zawsze dobrze blokują, tak zawsze się murują dobrze. I te strzały z daleka, co chwila blok, blok, blok niestety. Ale wierzę, że w końcu kiedyś się nie ustawią dobrze i będzie piękna bramka jakiegoś strzału z daleka tak naprawdę. Harry Kane, Coman, Saliba, Musiala, Pavlović, Lenormand. Ostatnia akcja pierwszej połowy. Piłka jednak jest przejęta, więc to była ostatnia akcja Bayernu, bo ostatnia akcja teraz będzie właśnie i ona będzie należała do nas. Ale dobry plan, dobry plan. Niestety się jednak nie udało. I to jednak ta ostatnia akcja będzie należała do Bayernu. Oj. Kłopoty, kłopoty, bo oni mogą tutaj mieć opcję na podanie. Dobry blok. W sensie już myślę, że mógłby właśnie zakończyć. Koniec pierwszej połowy 0-0. No zobaczymy, to jest mecz w Monachium, więc tak naprawdę dla nas remis nie jest złym wynikiem. To dla nich jest według mnie zły wynik. Oni na pewno liczą, że wygrają u siebie, bo wiedzą dobrze, że na San Siro będą mieli duże problemy. A my wiemy, że na San Siro się będziemy czuli oczywiście dobrze u siebie, dlatego potencjalny remis nie byłby końcem świata dla nas. Ramos! Aj, może z pierwszej. Klikałem mu, żeby strzelał z pierwszej. O, Rafa tutaj też właśnie podobny mecz do Atalanty mam wrażenie, naprawdę. Czyli umiemy jakby robić tę sytuację, ale zawsze ten jeden błąd, to kluczowe podanie zawsze nie umiemy zrobić. Niestety. Martinez.
Dobrze, Teo, no i dobra, może teraz jakaś kontra, może teraz się uda. Nie wiem, czy się, możliwe, że się nie ustawiłem najlepiej tutaj. I dlatego może mi właśnie tam Rafael nie podał w jednym momencie. Dobrze, Bennacer to jeszcze dał radę, ale już Ramos niestety nie podaje dobrze tutaj. Musiala, Coman, Saliba, Pawlowicz. Pół godziny jeszcze tylko przed nami. Martinez, Arnau. Dobrze wygląda miarę Bayern, trzeba im to oddać w tej drugiej połowie. Teo, Paul, dobra. Już bałem się właśnie, że tam piłkę tutaj Leroy sobie zgarnie i po prostu sobie będzie mógł tutaj, no nawet strzelić bramkę. Barco wchodzi za Eriksena. Zmiana w barwach Bayernu. Jeszcze mamy też Conora Gallaghera, prawda? Nie widujemy go ostatnio często, to jest też dość dziwne, prawda? Bo z niego mam wrażenie, tak nagle został posadzony na ławkę i też tego mało widujemy, nawet że wchodził z ławki. Dużo tych zawodników tutaj Bayernu, wręcz za dużo. Tierney. Ciekawe, że właśnie mamy i Tierney'ego, i Barco. No dwóch tam naprawdę nominalnie lewych obrońców. Mike, kapitalna interwencja. Wow. No i gol. Jak ja tego nie lubię właśnie, że zawsze, jak ja jakby można powiedzieć klikam ten kwadrat, to po prostu nie zawsze chodzi mi jakby, żeby to podanie do mnie było, tylko żeby po prostu tą piłkę wybić jak najdalej. Nie wiem, czy ja muszę im klikać kółko, żeby jakby, można powiedzieć, to robili. No nie wiem, ale po prostu jakby mi w tym momencie nie chodziło jakby w tym kwadracie, żeby mi podać, tylko po prostu, żeby tą piłkę jak najdalej wybić, bo wiedziałem, że to mogą być kłopoty dość duże. Passer. Nie ma nic z tego już. No nie fajnie, fajnie, bo to taka jest bramka jak z Atalantą naprawdę. Z głupiej decyzji. Jakby ja rozumiem, że właśnie on podawał do mnie, to jest po części moja wina, tylko że właśnie tak jak już mówiłem, no nie chciałem w ogóle, żeby on do mnie podawał. Ja po prostu naprawdę chciałem, żeby on tą piłkę wybił. Po prostu, żeby tą piłkę jak najdalej wybił. Bo wiedziałem, że trzymanie tej piłki w polu karnym własnym to nie jest nigdy dobry pomysł, żeby jak najszybciej to wybić, nie próbować sobie jakoś podawać, czy coś takiego. Dobrze. Conor. To musi być gol. Ramos 1-1. Jak dobrze. Jak dobrze. Szkoda, że też bramki wyjazdowe się nie liczą, można powiedzieć razy dwa jak dawniej, ale jak dobrze mamy remis, bo ponownie jakbyśmy przegrywali po takiej bramce, to nie byłoby fajnie. Oby tylko ta bramka nie miała jakiegoś impaktu na ten dwumecz, bo jeśli na przykład, nie wiem, załóżmy, że nie wiem, przegramy jedną bramką, no to wiemy, o jakiej bramce teraz myślimy. Jeśli załóżmy będzie remis i będzie przed karny i przegramy w karny, no to też wiemy, o jakiej bramce będziemy myśleli, że o jedną bramkę za dużo straciliśmy.
No to po prostu liczę, że jeśli odpadniemy, to żeby ta bramka nie przeważała, to żeby strzelić tam kilka <laughs> bramek, jeśli mamy odpaść. A jeśli mamy wygrać, jeśli, no ogólnie znaczy, jeśli mamy przegrać, a liczę, że nie przegramy, to żeby tylko właśnie te bramki ta bramka nie zadecydowała o tym. Chukwueze. Conor będzie rożny, 88 minuta. Naszej główki tutaj nie będzie. Też ogólnie nie będzie główki dla Milanu. Bayern ma piłkę. A Chukwueze tutaj będzie out dla nich. Bo ten ślizg naprawdę nie tak miał wyglądać, tylko po prostu myślałem, że ta piłka tutaj gdzieś będzie szła do tego zawodnika i właśnie myślałem, żeby tutaj próbować przyblokować. A żółtej kartki mam nadzieję, że nie dostałem za to, choć nie wiem. 1-1. Patrzę na to, że jak pada ta bramka, to szkoda. Patrzę na to, że drugi mecz na San Siro, no to nie jest tragicznie jakby. Kolejny mecz będzie z Juventusem, więc to będzie właśnie mecz, który pewnie przesymulujemy dość wyjątkowo. 54 punkty właśnie, oni są na drugim miejscu, ale są naprawdę daleko za nami. Dlatego właśnie myślę, że jak mamy już taką okazję, to myślę, że trzeba to wykorzystać i właśnie, żebym mógł mniej grać, można powiedzieć. Bo przed rok temu musieliśmy dość długo walczyć o to mistrzostwo. Teraz no, coraz bardziej wydaje mi się, że już to szczerze mistrzostwo mamy. Tak już wiem, przejdźmy do wyniku meczu z Juve i wygrywamy. Tym bardziej Rafa z dwiema bramkami, tym bardziej, jakby można powiedzieć, tym bardziej dobra decyzja, że tutaj sobie symulowaliśmy, a więc nawet lidera, nawet wicelidera, znaczy taką różnicą pokonujemy. No my absolutnie uciekliśmy od reszty stawki. Verona przed nami teraz. Teraz właśnie dosłownie tylko odliczamy, kiedy będziemy świętowali Mistrzostwo Włoch, a nie czy będziemy. Panowanie nad piłką to dobra rzecz na pewno. Mamy już panowanie nad piłką na 99 ocenione. Teraz ten mecz właśnie z Hellasem. Mecz u siebie i mecz u siebie. Wygrywamy 3-2, super. Dalej nie ma bramki, ale mamy zwycięstwo. Będę musiał właśnie za niedługo patrzeć, bo naprawdę będę... Naprawdę nie tak dużo tych meczów zostało i będziemy mogli, może nawet w następnym odcinku potencjalnie będziemy świętowali Mistrzostwo Włoch. Naprawdę będę musiał sobie policzyć właśnie, kiedy będę miał, można powiedzieć, już, kiedy będę już mógł, można powiedzieć, świętować. 90 overall jeszcze nie, ale wślizgi i szybkość biegu idzie w górę. Jeśli krótkie podania, wykończenie, ustawienie w ataku, wszystko to pójdzie, to może jeszcze damy radę wbić to 90 overalla dzisiaj. Mecz z Salernitaną. 1-1 niestety, Ramos z jedną bramką nas. To jest strata punktu, ale możemy sobie pozwolić na taką stratę punktu, bo to i tak nic nie zmienia praktycznie w lidze. Dalej mamy ogromną przewagę nad resztą zespołów. Mecz z Bayern teraz, mecz, który na pewno będziemy grali.
90 overall nie wbijamy, ale jak blisko jesteśmy? Bardzo blisko, jesteśmy bardzo blisko tego 90 overall, to dobrze. No i mecz z Bayernem. Mecz z Bayernem, który oczywiście, tak jak już mówiłem, będziemy grali na pewno. Czy damy radę awansować do ćwierćfinału, czy jednak jako drużyna, która broni tego, jakby można powiedzieć, tej Ligi Mistrzów, odpadniemy już w 1/8? Dowiem się w przyszłości, dowiem się dokładnie w kolejnym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!